Dzień dobry Państwu. Tomasz Szwejgiert na kanale Jana Pińskiego. Szanowni Państwo, dzisiaj porozmawiamy o naprawdę rzeczach, które nastroją nas bardzo pozytywnie. Porozmawiamy o tym, że Jarosław Kaczyński stracił długopis. Nie zgubił, ale po prostu stracił. Szanowni Państwo, zaczniemy od tego, bo mamy oczywiście na myśli to, że pan prezydent Duda pokazał Jarosławowi Kaczyńskiemu, że Jarosław Kaczyński nie będzie miał na niego więcej wpływu. Zaraz to omówimy, ale wcześniej pokażę Państwu inne ważne rzeczy i zaraz to skomentuję. Szanowni Państwo, pamiętacie, że PiS prowadził taką politykę, bo PiS był bardzo niezadowolony z tego, że prezydentem został w Stanach Zjednoczonych pan Joe Biden. PiS żałował, że nie ma Trumpa. Gdyby był Trump, byłoby zupełnie inaczej. Z pewnością wojna na Ukrainie wyglądałaby zupełnie inaczej. Prawdopodobnie Ukraina zostałaby wchłonięta przez Rosję. My pewnie byśmy wzięli udział w tej głupim pomyśle Jarosława Kaczyńskiego dotyczącego tych wojsk pokojowych NATO i pewnie byśmy wzięli udział w tym rozparcelowaniu Ukrainy i w ramach tego, że mamy tam zapewnić bezpieczeństwo i pomoc, przyjęlibyśmy rosyjską propozycję i weszlibyśmy na tą zachodnią Ukrainę, przynajmniej w okolice Lwowa. To były takie mrzonki. Przez co byśmy się narazili po pierwsze na to, że nasza sytuacja w Unii Europejskiej i w NATO byłaby bardzo nieciekawa, być może nawet kończyłoby to się tym, żebyśmy no, w zasadzie wystąpili z NATO i z Unii Europejskiej i dalibyśmy możliwość Putinowi, żeby nas po prostu pożarł. Ale zaraz Państwu pokażę, co się wydarzyło. Szanowni Państwo, to jest informacja z 18 stycznia 2023 roku. Sasin w marcu ma być podpisana polsko-koreańska umowa dotycząca energetyki jądrowej. W marcu 2023 roku ma zostać podpisana międzynarodowo polsko-koreańska umowa dotycząca współpracy w ramach energetyki jądrowej, zapowiedział w środę wicepremier Jacek Sasin. Wicepremier, minister aktywów państwowych Jacek Sasin przekazał w środę wieczorem na antenie Polsat News, że w Davos odbył owocne spotkanie z ministrem handlu, przemysłu i energii Korei Południowej Lee Chang-yanem.
Rozmawialiśmy już o finansowaniu, o poziomach zaangażowania kapitałowego stron w ten projekt budowy elektrowni atomowej przez PGE, ZE PAK, KHNP. To są te nasze największe molochy, które zajmują się energetyką. Jak powiedział, idealnym stanem byłoby, gdyby koreański udział kapitałowy był bliski 49%. Określamy górny pułap tego udziału na 49%, powiedział, zastrzegł jednak, że jest to jeszcze kwestia dalszych uzgodnień. Jak wskazał szef MAP, czyli Ministerstwa Aktywów Państwowych, oczekiwanie strony polskiej jest takie, że większościowy pakiet własnościowy będzie należał do polskich podmiotów, czyli do PGE, do ZEPAK-u. Sasin poinformował ponadto, że rozmowy z ministrem Lee Chang-yanem dotyczyły też konkretnej umowy międzynarodowej polsko-koreańskiej dotyczącej współpracy w ramach energetyki jądrowej. Określiliśmy termin podpisania bardzo bliski, bo marzec tego roku. Dodał, że ta umowa jest w tej chwili negocjowana przez Ministerstwo Aktywów Państwowych i koreańskie Ministerstwo Handlu i Przemysłu. Szef MAP dodał, że zapisy tej umowy są też konsultowane w rządzie. Ona ma już bardzo konkretnie budować płaszczyznę współpracy polsko-koreańskiej w ramach energetyki jądrowej i budować mechanizmy takiego, można powiedzieć, pilotowania tej inwestycji, żeby mieć mechanizmy do rozwiązania różnego rodzaju problemów, które mogą się pojawić, łącznie z utworzeniem komitetu sterującego polsko-koreańskiego. Sasin, dzisiaj co do tego, że ta elektrownia będzie w Piątnowie, możemy mieć pewność. I co się, szanowni państwo, wydarzyło? Otóż, szanowni państwo, dzisiaj dowiadujemy się i możemy przeczytać na TVP Info oraz dowiadujemy się z mediów, że budowa elektrowni jądrowej w Polsce coraz bliżej. Polska i USA podpisały kolejną umowę. Polska i Stany Zjednoczone w ostatnich latach wzmocniły współpracę w zakresie bezpieczeństwa energetycznego. Ta umowa pozwoli nam czuć się bezpiecznie w kolejnych latach, powiedziała minister klimatu i środowiska Anna Moskwa na konferencji związanej z podpisaniem umowy z Winterhouse. To kluczowy filar współpracy i połączenia polskich i amerykańskich gospodarek, dodał ambasador USA w Polsce Mark Brzeziński. W środę w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej odbyło się uroczyste podpisanie Bridge Contract między spółką Polskie Elektrownie Jądrowe czyli PEI w skrócie, oraz firmami Westinghouse Electric Company, Westinghouse Electric Poland, czyli powstała spółka. Dzisiaj, myśląc o roku 2030, 2031 i 2032 i wszystkich latach po nich następujących, podjęliśmy decyzję o wdrożeniu i doprowadzeniu do końca sukcesu kluczowego projektu dla bezpieczeństwa energetycznego Polski, jakim jest projekt budowy elektrowni jądrowej w Polsce, powiedziała minister Moskwa przed podpisaniem umowy. Jak widzicie Państwo, żyjemy w jakimś szaleństwie. Sasin w styczniu próbuje robić coś innego. Morawiecki, premier, znaczy prezydent Duda i jego ekipa robią zupełnie co innego. Jak wiecie Państwo, Polska jest głęboko skonfliktowana przez Jarosława Kaczyńskiego. Takie same konflikty są w łonie rządu. I premier Sasin reprezentuje tą grupę tego starego zakonu PC Jarosława Kaczyńskiego, a premier Morawiecki od dawna miał różnego rodzaju różnice zdań z Sasinem. Sasin nawet już domagał się tego, żeby zdymisjonować Morawieckiego. No jak widzicie Państwo, w tej chwili to się nie udało. I co się stało w związku z wizytą pana prezydenta Joe Bidena? Pan prezydent Joe Biden odbył wczoraj po tym spotkaniu ze wszystkimi Polakami w Zamku Królewskim w Warszawie, w ogrodach Zamku Królewskiego w Warszawie, w ogrodach Kubickiego, 15-minutową rozmowę z premierem Morawieckim. I premier Morawiecki podczas tego spotkania przekazał tę informację. Jak widzicie Państwo, dzisiaj ta umowa została podpisana przez panią Moskwę. Premiera Sasina, jak widzicie Państwo, tam nie było. Nie spodziewam się, żeby Polska dała radę sfinansować dwa projekty, to znaczy tutaj ten projekt południowo-koreański i projekt amerykański. Już wiadomo, że projekt amerykański ruszy. Czyli wynika z tego, że środowisko Jarosława Kaczyńskiego i sam Jarosław Kaczyński no, jest coraz słabsze i idzie w tak zwaną odstawkę.
Jak zobaczyliście Państwo, w jaki sposób wczoraj zachowywał się prezydent Duda, no już widać jednoznacznie odciął się od Kaczyńskiego i tej jego bandy. Prezydent Duda po rozmowie z prezydentem Bidenem już rozumie, że Kaczyński przegrał. Prezydent Duda nie chce się położyć do tego przysłowiowego grobu razem z Kaczyńskim i częścią tego jego zakonu. Rozumie, co się dzieje, jakie są nastroje społeczne w związku z tymi wielkimi złodziejstwami. Prezydent Duda dzisiaj udzielił wywiadu TVN24. Udzielił wywiadu Konradowi Piaseckiemu. Jak wiecie Państwo, no Konrad Piasecki też nam się trochę naprawił. No, presja ma sens. Była tutaj niezwykle ciekawa informacja. Tutaj powiem Państwu, że Duda zachował się bardzo porządnie, bo na pytanie odnośnie tego, czy wiedział o tym, że prezydent Biden będzie chciał być na Ukrainie, powiedział, że takie informacje, że on domyślał się, że takie informacje do niego docierały. Natomiast był przekonany, że na pewno nie w Kijowie, czyli chodziło gdzieś symbolicznie, pewnie gdzieś w granicy Ukrainy, blisko przy naszej granicy. I prezydent Duda powiedział, że rzeczywiście bardzo dużą odwagą wykazał się pan prezydent Biden, bo jechał do Kijowa w taki sam sposób, w jaki oni jechali wielokrotnie, to znaczy jechał pociągiem, który jest nieopancerzony, przez 500 kilometrów, no wiadomo, przez kraj, w którym spadają rakiety. No, że wiadomo, że prezydent Biden miał tą wizytę bardzo mocno zabezpieczoną i jeszcze wcześniej przekazał informację Putinowi, że będzie na Ukrainie. Także tutaj Putin też nie chce trzeciej wojny światowej, wiedział, że nie może nic zrobić. Natomiast, szanowni Państwo, zobaczcie, jak otoczenie Kaczyńskiego, Kamiński i ta reszta bandy, Wąsik, kłamią. Zaczęli wypuszczać jakieś głupoty, jakieś informacje dotyczące tego, że oni od dawna wiedzieli, że taka operacja będzie miała miejsce, że oni w tym uczestniczyli. Szanowni Państwo, no prezydent Duda dzisiaj, to było, nie wiem, 40 minut temu, no, wystarczy posłuchać to, co powiedział. Skoro prezydent Duda nie zdawał sobie sprawy, jak będzie to wyglądało, to Kamiński z Wąsikiem i z Żarynem wiedzieli. Ci ludzie, którzy... Kamiński słynie z tego, że częściej zachowuje poziom niż pion i że broni komendanta Bazuki, który przewiózł w sposób nielegalny prezent ukraiński i granatnik i nieumiejętnie się z nim obchodząc rozwalił pół komendy głównej policji. Szanowni Państwo, no i później jeszcze zwalali na tych Ukraińców, już nie zachowali się jak oficerowie, tylko zwalali na tych Ukraińców, że zostali oszukani, no nie zachowali się. No nie chcę, wiecie, jak się zachowali, no, prawda? Także, szanowni Państwo, no przecież to wiadomo, że nikt by nie powierzył tym ludziom jakichś tak ważnych tajemnic. I tak Duda powiedział prawdę, bo prezydent Duda powiedział, że prezydent Biden musiał stoczyć dosłownie bój z ludźmi odpowiedzialnymi za ochronę prezydenta Bidena, żeby ta operacja doszła do skutku. Nie dziwię się, to się wszystko zgadza. Zobaczcie Państwo kolejną rzecz, której byliśmy świadkiem. Byliśmy świadkiem tego, że prezydent Duda już po wygłoszeniu przez siebie tego przemówienia, przed przemówieniem prezydenta Bidena, w tym przemówieniu nie zwrócił się w ogóle do Jarosława Kaczyńskiego. Nie było jakiejś laudacji. Normalnie Kaczyński oczekiwał, że ktoś mu osłodzi tę pigułkę, że nikt o nim nie mówi, że on nie jest najważniejszym człowiekiem tutaj na tym spotkaniu, że nie odwołuje się do Lecha Kaczyńskiego. Prezydent Duda nic, prezydent Duda powiedział o sytuacji na Ukrainie, no, tam pomylił się, bo powiedział o żołnierzach rosyjskich, zanim żołnierzach, a nie o żołnierzach ukraińskich. No wiadomo, media to wychwyciły, ja rozumiem, znaczy się mylić i przyznam się Państwu, że tutaj no, wystąpienie pana prezydenta Dudy było no, takie przeciętne. On musiał coś zrobić, ale wynikało z tego, że o coś się wściekł i dlatego otrzymał informację od pana prezydenta Bidena, szanowni Państwo, później Państwu uchylimy rąbka tajemnicy i dlatego wzięliście to zachowanie prezydenta Dudy. Prezydent Duda później tak w taki spektakularny sposób podszedł i przywitał się między innymi z Donaldem Tuskiem. Przywitanie się z Donaldem Tuskiem dla Jarosława Kaczyńskiego oznacza, że już nigdy Dudzie nie wybaczy. To jest już spalenie mostów.
Sama ta deklaracja dotycząca tego, że Polska już decyduje się na ten program atomowy z Amerykanami i robi to Morawiecki, świadczy o tym, że Morawiecki już ma swoją grę, już nie liczy na Kaczyńskiego, a zagrał na nosie Sasinowi. Teraz zobaczycie Państwo, na razie Polska z tych 50 myśliwców koreańskich na razie kupi 12. Zobaczymy, jak będą dalej wyglądały te zakupy uzbrojenia z Korei Południowej. Dzisiaj w tym wywiadzie dowiedzieliśmy się znowu, znaczy prezydenta Dudy z Konradem Piaseckim w TVN24, przypominam Państwu, taki wywiad od razu po wyjeździe pana prezydenta Bidena, nie TVP. Także, szanowni Państwo, dowiedzieliśmy się o ciekawej koncepcji. Duda rozmawiał z Bidenem o tym, żeby Stany Zjednoczone przekazały nam broń. To znaczy nie chodzi o kontyngent ludzki z tą bronią, ale żeby przekazali nam broń, którą umiemy się posługiwać. I wtedy byśmy mogli przekazać też część broni Ukrainie. Była mowa o myśliwcach F-16. Duda, powiem Państwu, wiecie, jaki ja mam do nich stosunek, natomiast Duda mówił bardzo rozsądnie. Duda powiedział o tym, że nie możemy teraz oddać myśliwców F-16, moglibyśmy pomyśleć o oddaniu naszych MiGów 29, ponieważ Ukraińcy znają ten typ samolotu i mają wyszkolonych pilotów. Teraz na F-16 już szkolą się ukraińscy piloci, nie więcej na razie nie jesteśmy Błaszczakiem, nie będziemy tutaj mówić, jak to się wygląda, jak to wygląda, no bo Państwo się pewnie domyślacie. Mówić tego nie potrzeba, bo wiadomo, że łapią nas za każde słowo. Szanowni Państwo, po prostu Kaczyński w tej chwili stracił długopis. Kaczyński oszalał. Widzieliście Państwo tę wczorajszą próbę zdezawuowania tego, co zrobił prezydent Biden, tego świetnego przemówienia, deklaracji związanej z naszą obronnością, w ogóle ze zmianą całej sytuacji geopolitycznej w Europie i na świecie. I szanowni Państwo, i wychodzi ten genialny strateg z Żoliborza i do pana premiera Bieleckiego, który siedzi obok Donalda Tuska i obok pana Barta Staszewskiego, mówi, że Biden nic nie powiedział, krzyczy tak rozpaczliwie, tak mówi, czy ktoś go zrozumiał, czy nie. Nie wytrzymał. I teraz dzisiaj również był w TVN-ie bardzo ciekawy wywiad z panem premierem i tłumaczył pan premier, że zwrócił się do niego, zwrócił się pan premier Bielecki, przepraszam, bo nie dokończyłem, zwrócił się pan premier, że zwrócił się do pana premiera Bieleckiego, zwrócił się Kaczyński, mimo tego, że oni dawno już ze sobą też nie rozmawiali. I Kaczyński twierdzi, że nawet przywitał się z premierem Bieleckim. I premier Bielecki powiedział jedno, że zauważył wielką zmianę w zachowaniu polityków PiS. To znaczy politycy PiS zaczęli się inaczej zachowywać do część polityków, do ludzi z opozycji. Nie mówił szczegółów, ale można było zrozumieć, że no, mówiąc po prostu, tak mówiąc młodzieżowo, mięknie im rura. To, co zrobił teraz prezydent Duda, to znaczy, że Kaczyński ma coraz mniejsze szanse na to, żeby wprowadzić tutaj jakiś stanik wojenny i żeby zrobić coś i trzymać władzę, a nie przekazać tej władzy w sposób demokratyczny. To jest dla nich olbrzymi, olbrzymi problem. W nich już nikt nie wierzy, szanowni państwo. To jest naprawdę bardzo dobra wiadomość. Oni się kończą. Oni się już po prostu kończą. Dziękuję Państwu za uwagę. Chciałbym Państwu oczywiście tradycyjnie jeszcze polecić Historię na weekend. Redaktorem naczelnym jest pan Aleksander Piński. I tutaj no, jest materiał, który jest nie do pomyślenia dla Jarosława Kaczyńskiego. I tak samo nie, ten materiał Po prostu nie potrafią tego przyjąć, tak samo jak Antoni Macierewicz. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, jak w poprzednim razem pan prezydent Biden mówił o tym, no, że Rosja bankrutuje, to Macierewicz kręcił głową, także nie, rzeczywiście. Teraz jak mówił prezydent Biden o tym, no, że o Putinie, że w zasadzie tu nie chodzi o Rosję, ale chodzi o Putina, że Putin no, jasno powiedział, że z Putinem nikt nie będzie rozmawiał, że Putin jest zbrodniarzem wojennym. To Kaczyński był też widać, że był bardzo zniesmaczony, przerażony. Ten materiał, rozpad Rosji. W ciągu najbliższego roku Rosja pogrąży się w głębokim kryzysie politycznym. Istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że ożywi to istniejące tendencje separatystyczne, a w konsekwencji doprowadzi do rozpadu imperium, ostatniego kolonialnego imperium Europy. I to nie jest kwestia nierosyjskiego Kaukazu, to sprawa Syberii, najcenniejszego klejnotu w rosyjskim kolonialnym imperium, który płaci rachunki. Jeśli Rosja utrzyma kontrolę nad Syberią, to może łatwo spacyfikować wszystkie bunty. Jeśli straci Syberię, to koniec imperium. Gdyby Syberia przestała dziś dostarczać towary metropolii, to rosyjski eksport byłby mniejszy niż węgierski. Do 1689 roku Rosjanie podbili całą północno-wschodnią Eurazję, aż po cieśninę Beringa. W 1897 roku na Syberii mieszkało tylko 2% Rosjan, czyli 2,1% Rosjan. W 1989 roku Rosjanie stanowili zaledwie 51% populacji Związku Radzieckiego. To jest artykuł Janka Pińskiego. Rzeczywiście bardzo, bardzo ciekawa teoria. No po prostu można w Polsce mówić, że Rosjanie to zbrodniarze, że Rosjanie zamordowali brata Jarosława Kaczyńskiego, Lecha Kaczyńskiego. No ale to nikt nawet nie wystąpił o to, żeby wydalić ambasadora. Szanowni Państwo, polecam również naszą książkę z Janem Pińskim. Szanowni Państwo, rekomendacją jest tutaj, wielokrotnie o tym mówiłem, ale bardzo sobie ją cenię, w szczególności wtedy, kiedy tę rekomendację napisał pan pułkownik Piotr Wypij, szef delegatów Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego Olsztyn i Gdańsk. Wtedy ja byłem w więzieniu. Wtedy rzeczywiście każde przyznawanie się do znajomości ze mną od razu stanowiło to, że ktoś będzie miał problemy. Teraz się bardzo to pozmieniało, bo oni są już po prostu słabi.
Kim jest Mariusz Kamiński? Jaka jest jego prawdziwa historia? To czytelnik musi sobie odpowiedzieć na pytanie, kim jest opisywany człowiek, bohaterem Szatrapu. Uważam, że warto zapoznać się z książką, której powstaniu towarzyszyły różne emocje, które spowodowały być może zatrzymanie i aresztowanie jednego z jej autorów. Również druk książki był utrzymywany w tajemnicy, w obawie o zdrowie klakierów koordynatora, zainteresowanych powstrzymaniem druku. Miłej lektury. Tak napisał pan pułkownik Piotr Wypij. Szanowni Państwo, takich ludzi, takich oficerów, takich funkcjonariuszy, takich żołnierzy jest mnóstwo, bo naprawdę jest zdecydowana większość w Polsce. Trzeba będzie po zmianie władzy podziękować tym plecakom, karierowiczom i tym miernotom, które przez Kamińskiego zainstalował nam w służbach Kamiński, Wąsik i ta jego banda. Uwierzcie Państwo, to już naprawdę niedługo. Do widzenia Państwu.